Ale gdy anielskie głosy słyszeli, zaraz do Betlejem prosto pieszyli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli. Dotarliśmy do Betlejem Dębicy. Odbędzie się teraz hołd Trzech Króli złożony Bożemu Dziecięciu.
Patrzcie, jakie zbiegowisko, jaki tłum, skąd ludzi tyle? Do Betlejem jest już blisko. Jeszcze moment, jeszcze chwilę, a ujrzymy cud nad cudy. Warto było ruszyć w drogę. Warto było rzucić wszystko.
Gwiazd tysiące na niebiosach świecą dla nas każdej nocy. Tylko jedna z nich prowadzi tam, gdzie wiedli nas prorocy. W wigilijnej gwiazdy blasku pochylimy się nad żłobem i uznamy, że to dziecię jest prawdziwym Bogiem.
Pokłonimy się do ziemi i złożymy swoje dary, pełni wiary, że to prawda, a nie jakieś płoche czary. Upadniemy na kolana przed królewskim majestatem. Trzej królowie, monarchowie, razem z całym światem.
Chodźmy więc, już niedaleko. Chór aniołów słychać w dali. Betlejemskie pachnie siano.
Pastuszkowie poklękali, wielbią złożonego w żłobie Boga w maleńkiej osobie. Gwiazda drogę nam wskazała, prowadziła przez bezdroża, aż tu nagroda czekała, w stajence dziecina Boża.
Gwiazda drogę nam wskazała, przez pustynię prowadziła, do Betlejem, do tej szopy, gdzie Panna Boga powiła.
Gwiazda drogę nam wskazała, przywiodła nas z końca świata. Przed tron z żłobu uczyniony, gdzie się niebo z ziemią brata.
Mario, czy już wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przychodzi wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebieskie ścieżki zna, że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz? Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń, przynosi Chrystus Pan. Mario, czy już wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy już wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych Na imię ma.
Zechciej, Boże, przyjąć dary, bo przybyliśmy z ochotą. Niech Cię wielbi wszechświat cały. Oto złoto.
Zechciej, Boże, przyjąć dary, bo przeszliśmy drogę długą. Niech Cię wielbi wszechświat cały. Weź kadzidło.
Zechciej, Boże, przyjąć dary. Niech trwa wiecznie owa chwila. Niech cię wielbi wszechświat cały. Oto mirra.
Z krańców świata szli odważnie. I choć trudna była droga, jednak doszli do Betlejem, by powitać Boga. Uwierzyli w moje słowa, dostrzegli mnie wśród gwiazd wielu. Objawili światu radość dążenia do celu. Trzej królowie, monarchowie, dzięki wam składamy, że w tę podróż razem z wami żeśmy się zabrali. Ujrzeliśmy dziecię w żłobie, na sianie złożone. Niech na wieki Jego imię będzie pochwalone.
Wszyscy możemy tańczyć, śpiewać, podskakiwać, radować się razem.
Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef Marią asystują przy boku, przy boku.
Dzieci tańczą.
Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą i delikatny o stopie, o stopie. Hej, hej, nowy, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, nowy, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hej, hej, nowy, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, hej, nowy, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, Te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, hej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
I tak narodził się Bóg dziecina w Betlejem Dębickim. Dziękując Bogu za te narodziny, wszyscy zebrani na rynku dębickim zaśpiewajmy Bóg się rodzi. Tak głośno, żeby sąsiednie powiaty nam zazdrościły tak pięknego śpiewu kolędowego. Bóg się rodzi. Na trzecią zwrotkę podnieś rączkę. Wszystkie dzieci wypuszczą baloniki w górę. Czekamy cierpliwie. Bóg się rodzi. I wszyscy śpiewamy. Bóg się rodzi, noc królewieje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, a granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. I druga zwrotka, jeszcze głośniej. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. A teraz zwrotka o królach. Potem i króle widziani cisną się między prostotą.
Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary, niosąc dary panów dani, mirę, kadzidło i złoto, i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Uwaga dzieci, teraz wy, najważniejszy moment. Wszyscy patrzymy w niebo, śpiewając podnieś rękę, Boże Dziecię. Podnieś rękę, balony do góry. Błogosław ojczyznę miłą, dobrych radach, dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zapraszamy.